Hej, z tej strony Pea Switcher. I zrobię to szybko i króciutko. Bardzo lubię Plants vs. Zombies, Garden Warfare i Battle for Neighborville. Oraz lubię też Garden Warfare 2. Na komputerze akurat. A to co tutaj mam, to na PlayStation 4. Więc bez przewijania otwierajmy. Bardzo lubię Plants vs. Zombies, grałem w jedynkę oraz też grałem w dwójkę. Dwójka jest na telefonie. I bardzo fajna gra. Proponuję. Tak szybko to nie będzie. Proszę bardzo. Mamy tutaj grę. Podoba mi się pudełko tej gry. Jest tak samo jak tutaj, ale więcej postaci jest w tej grze i tego. Wygląda moim zdaniem lepiej. The Battle for Zombaria. Tak tu piszę. Nie mogę pokazać. Dobra. Więc otwórzmy. Co mam w środku? No niewiele mamy. Mam tutaj jakiś papier, który mówi, czy potrzebujesz pomocy. Nie. No i mamy tutaj płytę. No spoko. To tyle. Nie ma wiele tutaj. Jest to po prostu pudełko z grą oraz czy potrzebujesz pomocy. No. To było krótkie. Nie mam wiele do powiedzenia. No, to na tyle. Jeśli wam się spodobał odcineczek, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i napiszcie w komentarzach, co myślicie. No i do zobaczenia.